Cześć! Przygotujemy dzisiaj bardzo smaczne danie, a dokładnie nuggetsy z filetów kurczaka. Potrzebujemy, ja tutaj mam cztery a, pojedyncze piersi kurczaka, um, sporą garść płatków kukurydzianych, przyprawy, u mnie to mieszanka przypraw do kurczaka, około półtorej łyżki, a do ciasta piwnego, w którym będziemy zanurzać kawałeczki kurczaka, potrzebujemy pół szklanki mąki, pół szklanki piwa i jedno jajko. Mięso umyłam i osuszyłam papierowym ręcznikiem i teraz oczyszczam ze wszystkich błonek i żyłek, jakie znajdę. Oczyszczone mięso kroję w kosteczkę na takie kawałki mniej więcej dwa na dwa centymetry. Kurczak już oczyszczony, więc mogę teraz przygotować ciasto piwne. To jak przygotować ciasto piwne możecie zobaczyć na moim kanale na oddzielnym filmiku. Do tego ciasta piwnego, które teraz przygotowałam, dodałam mieszankę przypraw do kurczaka, którą pokazywałam Wam na początku. Teraz, zanim kurczaka wrzucę do ciasta piwnego, to jeszcze zajmę się płatkami kukurydzianymi. Płatki kukurydziane, w nich będziemy obtaczać naszego kurczaka, ale muszą być one nieco drobniejsze, czyli po prostu musimy je pognieść. Teraz wyglądają znacznie lepiej. No i teraz pozostało mi już tylko wrzucić kurczaka do ciasta piwnego, tak aby dobrze się w tym cieście mm, utopił i otoczył ciastem. Ja to będę robiła partiami, a następnie będę go otaczała w płatkach kukurydzianych. W międzyczasie na patelni rozgrzewam sporą ilość oleju, ponieważ moje nuggetsy będę smażyła na głębokim oleju. Nuggetsy wrzucam na rozgrzany olej, dlatego uważajcie, aby się nie poparzyć.
Smażę je, aż będą złote. Następnie wyjmuję i przekładam na talerz wyłożony papierem, ręcznikiem papierowym, tak żeby osączyć je z nadmiaru tłuszczu. Pyszne, chrupiące, złociste nuggetsy są już gotowe. Moi drodzy, polecam Wam je z całego serca. Są naprawdę przepyszne. I zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l i oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was bardzo mocno i życzę smacznego.